Witam serdecznie. Kijkowy szlak, podróże Tatr, Poronin, właściwie ośrodek wypoczynkowy Limba. Zima w pełni. Naprawdę przepięknie, prześlicznie jest dzisiaj, dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące trzynastego. Wczoraj zjechaliśmy się tutaj na nasz perłowy weekend. Mamy tutaj też dziś u siebie André Blancharda, wspaniałego lidera Morindy. I dzisiaj chciałem właśnie powiedzieć o wielkich liderach. Chciałem dzisiaj powiedzieć o prawdziwych liderach. Otóż tak naprawdę e, to, czy ktoś jest liderem, czy jest prawdziwym liderem, czy jest kimś, kto rozumie to, co robi, czy, czy jest na tej właściwej ścieżce, e, to o tym nie decyduje to, co on będzie mówił, to, co on będzie opowiadał, to, co, co, co będzie robił, co jest łatwe, ale tak naprawdę ten sprawdzian jest zawsze w wyzwaniach, w trudnych wyzwaniach. Eee, Na ten rejon zapowiadano przedwczoraj wielki nawrót zimy. A dotrzeć tutaj do Poronina a to było wielkie wyzwanie, naprawdę wielkie wyzwanie. Potężne wyzwanie dla, no, generalnie dla każdego, kto ruszał. Tu jest tyle śniegu. Dojazd tutaj to naprawdę no, y, potężne, potężne, potężne wyzwanie. Można było powiedzieć, po co jechać właściwie. Część ludzi tak stwierdziła, część ludzi stwierdziła, no ja już André widziałem, ja już kiedyś widziałem go, ja już kiedyś się z nim spotkałem. Część ludzi stwierdziła, a ja tam na następne pojadę. Właściwie to nie ma sensu, żebym e, ryzykował. I, i nie dotarli, nie dotarli. Ja nie chcę mówić, że to nie są prawdziwi liderzy. Są, z pewnością. Może słuchasz tego i może być ci przykro, że cię tak oceniam, że, że twierdzę, że nie jesteś prawdziwym liderem czy prawdziwą liderką, bo nie dotarłeś tutaj z nami. Ja wiem, że są różne przyczyny i są różne, dzień dobry, różne sytuacje, w których no nie zawsze wszystko można poukładać, ale wiem, że tym miernikiem tego prawdziwego liderstwa jest pokonywanie przeszkód. Jest mimo wszystko, mimo wszelkich przeciwności, walka i robienie wszystkiego, żeby zrealizować cel, dotrzeć na miejsce. Wczoraj dojechała tutaj naprawdę wielka grupa <laughs> wspaniałych liderów z różnych miejsc Polski, bo mamy ludzi z całej Polski tutaj praktycznie. Wczoraj mieliśmy wspaniałe spotkanie liderów.
I jest to dla mnie jakby kolejny raz e, taki dowód w tym, co robimy, że do tego biznesu tak naprawdę na długi termin, tak na serio, startują autentycznie prawdziwi liderzy. Prawdziwi liderzy. Prawdziwi, tacy z krwi i kości. To prawdziwy biznes, prawdziwa firma, prawdziwy produkt. I on przyciąga tak naprawdę prawdziwych, prawdziwych liderów. I to jest piękne, i to jest wspaniałe. I jeżeli czasami się zastanawiasz nad tym, jak to jest z tobą, to zrób wszystko, żeby być prawdziwym liderem. I nigdy sobie nie pozwól, ale to nigdy, ale to nigdy, żeby nie być na takich imprezach jak ta, żeby nie przyjechać do nas, żeby nie spędzić razem czasu. Tutaj, czasu, który naprawdę jest w stanie zmienić wszystko, jest w stanie zmienić wszystko, a dostarczyć niesamowitych przeżyć i pomóc przeskoczyć ogromnie, no wielkie, wielkie poziomy osobiste, biznesowe i tak dalej, i tak dalej. O, proszę bardzo. Tak to wygląda tutaj. Tak wygląda normalna droga. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, zobaczenia jutro. Hej.